Dzieciaki, popatrzcie, jaki tam wielki orzeł. Tam duże skrzydła mają.
Tak, jest bardzo duży.
Dobra, dzieciaki, chodźmy dalej. Do rybek!
Dziewczyny, patrzcie, płaszczka.
Nemo, Nemo!
Naprawdę, ale jakich dużo tu.
Tam jest bardzo malutka i tam. A ten niebieski to Nemo przyjacielu.
Wow. <laughs> Tak, szukam, gdzie ona jest? Tutaj jest. Tak, była z nim też niebieska, Dory. Podobają ci się, Elwira?
Tak, podobają.
Ogromne ryby są za tobą, Elwirka, patrz. Tak, odpoczywają małpki teraz. A zobaczcie, tam sobie szukają pchiełek. Patrzcie, kolejni wychodzą. Patrzcie, jak dużo wyszło. Widzisz, Matylda? A tamten gryzie cały czas. Widzicie, lubią witaminy. Cześć, kangury.
Kankulik jak Juli.
Kangury, cześć, kangury.
Kankulik jak Juli.
Widzicie, jakie duże stado? Coś tam kopią. Widzicie tego, który kopie tam? Jeden skacze.
Kankulik jak Juli.
<laughs>
Jakie ładne jajko. Chłopcy, widzicie, trochę jest wyklute.
Poczekaj, zaraz go Tak. Zobaczcie, tutaj są strusie i to jest największe jajko. Widzicie, jakie wielkie?
A mama.
A poczekajcie, a tutaj są najmniejsze jajeczka, przepiórki. Widzicie? Jajko takie ciemne, zielone, emu. Co ma na głowie Matylda? Teraz macie odpoczynek, dziewczynki.
I się bawimy.
Bawicie się, dobra.
La, la, la.
Patrzcie, alpaki i druga do nich biegnie. Wow, chyba się kłócą. Chyba się kłócą. Cześć, maluszek. Cześć, mały. Piciu chcesz, tak? No widzisz? Sprawdzę, co tam ma. <laughs>
Popatrzcie, krokodyl.
Patrzymy właśnie.
Jak ja się boję.
Ty się boisz?
On tak zrobił. Ha, ha.
Widzicie? Kąpał się, teraz się wygrzewa, ale śpi. Ogromne zęby mam.
Tak.
<laughs> Dziewczyny, patrzcie, ile tu żółwi. Zobaczcie, jakie robaki, ojej, jak ich dużo. Okropne. Ojeju, i spadł. Co tam masz, Elwirka? No jest duży. Pa, pa. Pa, pa. Dzidzia z wami. Mati. Mati. <laughs> Mokra.
Mama, patrz!
Patrzę.
Patrz!
Patrzę. Fajnie?
Zombie.
<laughs> Jaki mokry zombiachy.